Dzisiaj przedostatni mecz fazy zasadniczej dla Was. Jeszcze w czwartek macie kolejne spotkanie z Dźbowem. Co powiesz o dzisiejszym starciu?
No, udało się zdobyć punkty. Graliśmy jak graliśmy, może nie za bogato. Przeciwnik zagrał chyba to samo co my, trochę więcej szczęścia i jakoś wpadły te 3 punkty.
Bo w pewnym prowadziliście 2-1 do przerwy, później w drugiej połowie rywale stworzyli sobie kilka takich dogodnych sytuacji, gdyby może byli bardziej doświadczeni i starsi, może by je wykorzystali i przy remisie już mogło być gorzej, prawda?
Tak, chociaż mimo wszystko naszej pozycji w tabeli raczej by to nie zmieniło.
No to nic, dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki.
Witam, Tomasz. Bardzo ciekawe spotkanie. Tylko jedna bramka po katastrofalnym błędzie.
No były okazje z jednej i z drugiej strony, niestety. Tak jak myślałem, tak jak przypuszczałem, mecz był taki, że kto popełni pierwszy błąd, ten wygra.
Trudno, nie udało się. Gratuluję przeciwnikom. Powodzenia dalej. No, my walczymy dalej, bo nie mamy tych punktów za mało, ale też nie mamy za dużo. No i trzeba teraz jeszcze w drugiej grupie <clears throat> zdobyć przynajmniej z dwoma zespołami punkty, żeby o ten półfinał walczyć.
Jeszcze wracając do tego meczu, tak jak powiedziałeś, obie strony miały kilka naprawdę bardzo dobrych sytuacji. Wszyscy trzej bramkarze, mówię trzej bramkarze, bo w Majstepie po połówce bronił Killer i Przemek Woldan. Bardzo dobre spotkanie. Myślisz, że tego trzeba się spodziewać właśnie w tych playoffach, takich starć?
Myślę, że takie będą właśnie, że kto popełni pierwszy błąd, ten po prostu przegra. No i co tu dużo mówić, no. Trzeba w tych playoffach już dawać siebie wszystko, uważać na każdy błąd, bo każda strata się kończy bramką, jakby było widać.
Dzięki wielkie. Cześć Killer.
Siema.
Gratuluję dobrego występu.
No, dziękuję Ci bardzo.
Parę ważnych piłek obronionych w pierwszej połowie, w drugiej połowie twój kolega Przemek też obronił naprawdę kilka świetnych strzałów, szczególnie ta jedna sytuacja z metra chyba, nie wiem, jak on to zrobił.
Trzeba się dobrze ustawić.
Po drugiej stronie znowu identycznie zachował się Maciek Janta, który też nie wiem, jakim sposobem obronił ten jeden strzał twojego kolegi.
Myślę, że to był mecz bramkarzy przede wszystkim, bo wszyscy bramkarze zachowali się tak, jak mieli się zachować na dobrą sprawę. No mecz tak jak miał być, myślę, no, emocje do samego końca, do samego końca walka. No ale wyszedł przeciwnik lepszy, wygrał, tak mi się wydaje.
No tak, no to było bardzo dużo emocji. Fajne było też to, że było trochę ludzi na trybunach i te oklaski po ciekawych akcjach dodawały trochę smaczku, prawda?
No zdecydowanie, na pewno to zawsze się lepiej gra przy pełnych trybunach niż przy pustych.
Dobra, dzięki wielkie i co uważasz, jak uważasz, co się będzie działo w tych playoffach, w tej grupie mistrzowskiej?
Myślę, że na pewno będzie bardzo ciekawe. Zapraszam wszystkich serdecznie na te play-offy, ale myślę, że faworytem jest mistrz mimo wszystko.
Pozostajecie wy, tak?
Dokładnie tak.
Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.
Witam kapitana Kamikadze.
Witam. Niestety niezbyt szczęśliwej fortunie dzisiaj.
Dzisiaj ostatni mecz w rundzie zasadniczej, niestety przegrany dość wyraźnie 6-2 z kontrabandą.
Tak, zasłużenie chłopaki wygrali, wybiegani byli.
Zdecydowanie nas przewyższali w dzisiejszym meczu i wygrali jak najbardziej zasłużenie. Graliśmy bez bramkarza, bez Marcina, co było aż nadto widoczne dzisiaj.
No właśnie, taki dosyć dziwny mecz, bo obie drużyny wystąpiły bez nominalnych bramkarzy. Chyba lepiej sobie radził jednak zawodnik drużyny przeciwnej, bo jednak on obronił trochę tych strzałów.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie. No i będzie nas tych trzech punktów brakować w rozliczeniu, gdzie teraz się będą liczyły punkty dalej.
No właśnie, bo to jednak...
A chcieliśmy po prostu powalczyć chociaż o tą czwórkę, teraz będzie bez tych trzech punktów chyba bardzo ciężko. Będziemy musieli chyba wszystko do końca wygrać. Powalczymy.
Dzięki wielkie.
No, dzięki śliczne.
Cześć Tomek.
Cześć.
Gratuluję zwycięstwa w ostatnim meczu rundy zasadniczej.
A dziękuję bardzo. Co tutaj więcej powiedzieć?
No, trochę szkoda, prawda, że to zwycięstwo jest takie tak dla was na otarcie łez, bo nie awansowaliście do tej pierwszej czwórki.
Naprawdę? A to nawet nie wiedziałem. Tak szczerze powiedziawszy, to wydawało nam się, czy mi przynajmniej, że ten mecz da nam jakiś tam awans do tej pierwszej czwórki, ale to chyba nic nie dało, tak?
Nie liczą się mecze bezpośrednie.
Aha, i jesteśmy na piątym miejscu. No ale trudno, no. Tak jak mówisz, otarcie łez i no, pokazaliśmy, że jednak te niektóre porażki były troszeczkę dziwne z naszej strony. Ta gra nie była do końca taka, jak to chcieliśmy. No. Przychodziliśmy na te mecze w rozbitym składzie. No a tutaj pokazaliśmy, że jednak się da, aczkolwiek widzieliśmy, że przeciwnicy także nie mieli swojego pełnego składu. My także. My bez bramkarza, oni bez bramkarza. Wyrównane szanse mi się wydaje i pokazaliśmy, że jednak da się.
Szkoda chyba zdecydowanie tego meczu ze szklanymi, prawda? Tej porażki.
Ze szklanymi.
W białych, szklani Stozle. Przegraliście wtedy chyba 4-3.
Nie, ze szklanymi wygraliśmy z tego co mi się wydaje.
4. No to ja już mam zaniki pamięci, ale to nic dziwnego w tym wieku.
Z brak nazwy przegraliśmy.
Bez nazwy przegraliście.
Bez nazwy, tak, bez nazwy.
A, to może mnie się pomyliło.
Tak, ze Sztorcami graliśmy tydzień temu i udało nam się tam 4-2 bodajże.
Aha, no tak, moja pomyłka. Tak jest, zgadza się. No tak, ale w tym wieku to musicie mi wybaczyć już takie zaniki.
A, wybaczę.
<laughs> Wiecie jak jest. No ale co, no będziecie chyba walczyć, prawda, o zajęcie jak najwyższego miejsca w tych playoffach.
Tak, jak już tutaj jesteśmy, no myślę, że damy z siebie wszystko, nawet w tych dalszych miejscach i będziemy walczyć do końca, na pewno nie opuścimy.
Dzięki, życzę powodzenia.
Dzięki.
Witam.
Witam serdecznie.
Ostatnie spotkanie rundy zasadniczej.
No, udało się. W końcu.
Udało się wygrać 5-1 z bez nazwy. Co powiesz o tym spotkaniu?
Co mogę powiedzieć? W sumie otworzył to wynik ten strzał Klimiego, nie?
Tak, zeszła mu i wpadła, nie?
Niestety, ale bardzo ładnie uderzył.
No, taki domarski miejscowy, nie?
<laughs> Nie no, chłopaki utrzymywali poziom, cisnęli nas, a my prowadziliśmy dobre kontry i strzeliliśmy bramki.
Tak jest, no przyszedł jeszcze tutaj Klimi. Naprawdę gratulacje.
Do przodu, do przodu, na sam koniec.
<laughs> Piękna.
Jeszcze mamy 3 mecze, tak? Jak to mówiłeś ostatnio.
Tak jest, w playoffach jeszcze 3 spotkania.
Dokładnie.
Także
No i chcemy dzisiaj kolega Szydłowski, no, 3 brameczki, bohater spotkania.
tak jest, zdecydowanie. Ja tu chciałem jeszcze Klimiemu pogratulować. Piękna bomba na 1-0.
I która? A, na 1-0.
Która? Jeszcze zobacz, jak <laughs>
Zeszło.
<laughs> Zresztą tak jak mówiłem, czyli słyszałeś, dobra.
zeszło.
Miało być lewo.
<laughs> Dobra panowie, gratuluję zwycięstwa, no i zapraszam na playoff.
Dziękujemy pięknie. Oczywiście, czekamy na informacje.
Dzięki. Cześć Wadim.
Cześć, witam.
Niestety porażka w ostatnim spotkaniu tej pierwszej rundy. Co możesz o tym spotkaniu powiedzieć?
No, przede wszystkim to, że nie tak miało być, prawda? Mecz na szczycie. W poprzedniej udało nam się zremisować Farfantę. No tutaj niestety no, porażka widać. No, mieliśmy trochę tych sytuacji, gdybyśmy dwie pierwsze sytuacje sam na sam wykorzystali, no to może ten mecz inaczej by się ułożył, no ale tak już później chłopaki nas skontrowali i no, ułożyli sobie trochę grę.
Tak, jak tu wcześniej mówiłem, ta bramka na 1-0 troszeczkę ustawiła, prawda? Bo do tego momentu gra była wyrównana i obie drużyny miały taki no, wyrównany poziom prezentowały.
Dokładnie, dokładnie, tak jak powiedziałem, no, my mieliśmy sytuację, oni mieli sytuację. No, walnął bombę, <laughs> piłka wpadła, no i troszeczkę już zaczęliśmy inaczej grać, no i to się chyba zemściło.
No, czyli po prostu zostajecie w tej najniższej grupie. No i trzeba będzie walczyć o te miejsca jak najwyższe, no ale nie wyższe niż 15, prawda?
Ach, za rok będzie awans.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki.